Dzień dobry, witam Państwa. Minęła godzina ósma. Proszę o wyciszenie bądź wyłączenie telefonów komórkowych. Informuję, że na sali mamy w tej chwili dziewiętnastu radnych, także nasze obrady będą prawomocne. Otwieram sesję Rady Miasta Szczecinek, sesję nadzwyczajną. Jeden punkt, znaczy, przepraszam, trzy punkty. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, uchwała w sprawie odpowiedzi na skargę Kongresu Nowej Prawicy Koła Szczecinek na uchwałę numer osiem łamane przez sześćdziesiąt jeden przez dwa tysiące Rady Miasta Szczecinek z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Bardzo proszę o Panie Burmistrzu. W sprawie odrzucenia wniosku o przeprowadzenie referendum w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Szczecinku. I punkt trzeci, zamknięcie. Przechodzimy do punktu drugiego. Uchwała w sprawie odpowiedzi na skargę Kongresu Nowej Prawicy Koło Szczecinek na uchwałę numer osiem łamane przez sześćdziesiąt jeden przez dwa tysiące piętnaście Rady Miasta Szczecinek z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie odrzucenia wniosku o przeprowadzenie referendum w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Szczecinku. I proszę o przedstawienie stanowiska komisji pana przewodniczącego Komisji Prawa, Legislacji i Porządku Publicznego, pana Jacka Brynkiewicza.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, komisja spotkała się przed piętnastoma minutami dzisiejszego dnia w składzie pięcioosobowym. Jednogłośnie pięcioma głosami za pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, otwieram dyskusję. Ja bym chciała tylko tutaj poprawić parę literówek. Po pierwsze, w projekcie uchwały jest podany błędny numer. Jest to uchwała, skarga na uchwałę naszą numer osiem łamane przez sześćdziesiąt jeden przez dwa tysiące piętnaście, a nie siedem przez sześćdziesiąt osiem, tak jak jest podane w uchwale. Poza tym, nie, panie mecenasie, ja powinnam wszystkie przeczytać? Parę literówek, które zostały poprawione już w tej odpowiedzi na skargę. Słucham, czy ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania. Kto z pań panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie odpowiedzi na skargę Kongresu Nowej Prawicy Koło Szczecinek na uchwałę numer osiem łamane przez sześćdziesiąt jeden przez dwa tysiące piętnaście Rady Miasta Szczecinek z dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie odrzucenia wniosku o przeprowadzenie referendum w sprawie likwidacji Straży Miejskiej w Szczecinku. Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Cztery osoby przeciw, piętnaście za. Nikt się nie wstrzymał. Niniejszym wyczerpaliśmy porządek dzisiejszych obrad. Zamykam sesję Rady Miasta Szczecinek. Dziękuję.